Montaż procesora Intela to jeden z tych momentów przy składaniu komputera, kiedy serce potrafi zabić trochę szybciej. Dzisiaj bierzemy na warsztat właśnie to zadanie. Zobaczymy, jak krok po kroku, bezpiecznie i bez stresu zainstalować mózg całej operacji, żeby wszystko działało jak w zegarku.
I tak, mówiąc serce, wcale nie przesadzam. To właśnie ten mały układ napędza całą maszynę. Jest niesamowicie potężny, ale jednocześnie zaskakująco delikatny. Dlatego podejdziemy do tego z precyzją, niemal chirurgiczną. To kluczowy moment, ale spokojnie. Z dobrym instruktażem to jest absolutnie do zrobienia.
No dobra, ale zanim w ogóle dotkniemy samego procesora, musimy poznać jego, nazwijmy to dom, czyli gniazdo na płycie głównej. Zrozumienie, jak jest zbudowany, to fundament, bez tego ani rusz. Trochę jak z poznaniem fundamentów budynku, zanim zacznie się stawiać ściany.
Okej, to co to właściwie jest, to całe L G A, czyli Land Grid Array. W skrócie, to bardzo sprytne rozwiązanie Intela. Kiedyś to procesory miały wystające nóżki, tutaj role się odwróciły. To płyta główna ma setki cieniutkich, delikatnych pinów, a sam procesor ma idealnie gładkie złote pola stykowe.
I tu, moi drodzy, dochodzimy do sedna sprawy. Ta ilustracja pokazuje to doskonale. To jest fundamentalna zmiana, bo całe ryzyko uszkodzenia tych delikatnych pinów przenosi się z procesora na, no cóż, zazwyczaj znacznie droższą płytę główną. Zapamiętanie tego jednego faktu kompletnie zmienia podejście do instalacji.
Dobra, koniec teorii. Czas zakasać rękawy i przejść do praktyki. Zobaczmy, jak bezpiecznie umieścić nasz procesor w jego nowym domu. Robimy to spokojnie, metodycznie, bez pośpiechu. Tutaj pośpiech jest najgorszym doradcą.
Cała filozofia sprowadza się właściwie do czterech prostych ruchów. Po pierwsze, delikatnie, z wyczuciem, odblokowujemy metalową dźwignię, która zwalnia ramkę dociskową. Krok drugi. Podnosimy tą ramkę, odsłaniając gniazdo w całej okazałości. Trzeci, najważniejszy krok. Ostrożnie umieszczamy procesor na miejscu. I wreszcie czwarty. Zamykamy ramkę i blokujemy ją dźwignią, aż poczujemy i usłyszymy wyraźne kliknięcie.
A teraz uwaga, bo to jest chyba najważniejszy detal całej tej operacji. Zarówno na procesorze, jak i na gnieździe płyty głównej znajdziemy mały złoty trójkącik. Te dwa znaczniki muszą się idealnie pokrywać. To jest jedyny poprawny sposób montażu. Jeżeli procesor nie wchodzi gładko, to znaczy, że coś jest nie tak. Pod żadnym, ale to żadnym pozorem nie wciskamy nic na siłę.
Przechodzimy teraz do zasady, o której trzeba pamiętać przez cały czas. To jedna prosta reguła, która chroni przed potencjalnie bardzo kosztowną pomyłką. Warto się na chwilę skupić, bo to jest naprawdę, naprawdę ważne.
To zdanie to nasza mantra. Powtórzmy to sobie na głos. Unikać nacisku, chronić piny. Te małe druciki są niewiarygodnie delikatne. Wystarczy, że jeden z nich wygnie się o ułamek milimetra, a cały komputer może po prostu nie wstać. To zdecydowanie nie jest moment na brawurę.
No dobrze, ale dlaczego tak bardzo podkreślamy wagę tych pinów? Po pierwsze, mówimy o setkach drucików, które są często cieńsze od ludzkiego włosa. Po drugie, tak jak już ustaliliśmy, znajdują się one na płycie głównej. A uszkodzenie gniazda procesora bardzo często oznacza konieczność wymiany całej płyty, a to już jest i znacznie większy kłopot, i znacznie większy wydatek.
I proszę bardzo, to wszystko. Procesor siedzi bezpiecznie w gnieździe. Najtrudniejszy, najbardziej precyzyjny etap składania komputera mamy za sobą. Co teraz? No cóż, teraz pora na montaż chłodzenia i podłączenie całej reszty. Gratulacje, to był naprawdę kluczowy krok. Ale o kolejnych etapach opowiemy już w zupełnie innej historii.